Dzień dobry moi Państwo, witamy w naszej kuchni. U nas dzisiaj człowiek legenda, Paweł Nastula.
Kuba Sztojerman.
Dzień dobry, super, a to nam wyszło ekstra telewizyjnie, jakbyśmy prowadzili jakiś program we dwoje.
Starają się.
E, ale poprowadzimy dla Państwa. Będziemy dzisiaj robić dania z drobiu. Polski drób lubisz?
Najlepszy.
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 Używasz?
E, oczywiście.
Pomaga budować krzepę?
No, dużo, dużo białeczka jest, tak, także, także wskazane jest bardzo.
Dużo białeczka. Słuchaj, pomysł jest taki na dzisiaj. Ym, chciałbym, żebyśmy zrobili sobie kurczaka, którego zamarynujemy w przyprawach. Poproszę Cię, żebyś sobie mógł odpalić już patelnię. Będziemy pod...
Dam radę?
Zobaczmy Państwo sami.
Zaczynamy.
<laughs> Odpalmy prawą.
Okej.
Tak?
Sposób.
Będziemy podgrzewać tak. Ziarno kolendry, tak jak do ryby po grecku.
Mhm.
Pierwsza rzecz. Drugi, wygląda trochę jak mały przecinek na kartce.
Co to jest?
Kmin rzymski. Nie mylić z kminkiem. Trochę inna przyprawa, bardzo aromatyczna.
Mhm.
Trzask. Kolejna rzecz, pieprz młotkowany. On ma w sobie trochę kolendry. Doda nam y, ostrości. Dobra, to mamy trzecią.
Wymieszamy trochę, co to?
Tak. Słuchaj, ja jeszcze złapię sobie odrobinę...
Ale chyba nie tyle soli.
Nie, tyle, za dużo?
No jak? No to ma być zdrowe jedzenie, no to...
No będzie. Dodaj ile chcesz. Yy, chcemy tylko po to jej dodać, żeby... No żeby ten kurczak miał jednak smak.
No dobrze.
No to niech będzie, dobra.
O, niech tyle.
I słuchaj, pieprz cayenne. Może być?
Może być.
Taki starty. Rzucaj sam, śmiało.
Ile?
Yy, cały byłby chyba za dużo, nie? Może połowę.
Tak, połowę.
Dodajmy połowę.
Po, połowę, tak?
No, niech będzie.
Dobra.
Yy, ja robię yy, szalotkę. Szalotka, cebula i kurczak, bardzo dobrzy przyjaciele.
Mogę to zjeść?
Nie, bo to ogonek.
Nie żartuję.
Chcesz? <laughs> Trzask. Natomiast, a jak u ciebie z krojeniem?
Dam radę.
Damy radę, no dobra. To zróbmy to tak.
Mam kroić?
Ja połówkę, a ty połówkę drugi, dobra?
Dobra.
Mistrzu, proszę bardzo.
No to jedziemy z koksem. Dobrze.
Zioła się podgrzewają, szalotkę mamy. To to, co możesz zrobić, jak już żeśmy się zamienili miejscami, możemy obierać mango. Twój ulubione danie z kurczaka jest jakieś?
Pierś z kurczaka.
Pierś kurczaka.
Tak.
W każdy możliwy sposób? Wolisz na ostro, czy, czy z ziemniaczkami i z kapustką?
Z, z ziemniaczkami, ale tak samo z ryżem.
Z ryżem. No fajnie. Super. No dobrze.
Zamieniamy się, tak?
Niech będzie. A jak?
Proszę bardzo.
Trzask.
Proszę bardzo.
Dobrze. Mamy mango i teraz to, co ważne przy mango, zabiorę ci tylko nóż, to doskonale o tym wiesz, bo rozmawialiśmy sobie wcześniej o, o daniach z mango i o żonie i Paryżu, że w środku mamy pestkę, która, kurczę, nigdy nie wiadomo jak się zaczyna.
Tak, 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 tak.
Więc dobrze, zobacz, łapać i odcinać to o właśnie w ten sposób pod kątem. Możemy przesypać wszystkie zioła, bo one są już zrobione do tego i możesz zacząć ucierać.
Tutaj, tak? Dobrze.
A ja Zrobię nasze mango w kostkę. A może w paski? Zobacz, jak mamy cebulę w paski, to może i tu będą. O, niech będzie tak. Czy zdarzały się jakieś takie u ciebie niespodzianki pod tytułem chodzisz na przykład, jak mówimy, tatami? Mata?
Tatami, tatami, tak.
Tatami, tatami.
I kurczaka widzę.
I widzisz kurczaka i chlast go przez biodro. Nie, wiesz o czym myślę? Mówisz, kurde, nie no, dzisiaj nie dam rady. Po prostu to się nie uda. I wygrywałeś wszystko? Albo takie, że myślałeś, wiesz.
No nie, to znaczy generalnie, powiem ci tak, no generalnie jak przed zawodami, czy już w trakcie zawodów masz takie, takie myśli, to z reguły się przegrywa, tak?
A, no właśnie. Czy jednak psychika.
To, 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 to nie można, tak.
Szalotka pocięta, mamy mango. Twoja marynata trafia sucha tutaj.
Przesypujemy tutaj, dobra.
Tak. I całą, całą, zdecydowanie.
Całą? Dobra.
I złapiemy sobie czosnek. Proszę, wrzućmy ze trzy ząbki czosnku. Są dla ciebie.
Okej.
Wrzucamy tu i uzupełnimy to później oliwą. I w to będziemy wkładać kurczaka i później go grillować.
Dobra.
Dodajmy sobie do naszej miski, zobacz, do sałatki mango.
Mhm.
Mamy już yy, szalotkę. I jak ty jesteś taki dobry...
Dużo tego mango.
Tak, tak, ale to wymieszamy sobie, zobacz, może zrobimy dwie piersi. Yy, jak ty jesteś taki dobry w krojeniu, łap się za chili. A ja zacznę marynować yy, piersi.
Poważnie? Czyli tak samo, cieniutko.
Tak, i genialnie, idealnie, dokładnie tak. Takie duże cząstki. Yy, stwierdziliśmy, że nasze chili nie jest aż tak ostre, więc możemy sobie złapać większe kawałki. Czas wskakiwać do marynaty.
Słuchaj, po tym programie to mnie żona do kuchni zagoni.
No. To może niedobrze. Może cięcie jednak, nie?
Nie, no może, może... <laughs>
<laughs> Chili może trafić tutaj.
Czyli ja wrzucam, dobra.
Tak jest, a my sobie marynujemy. Wiesz, co bym jeszcze dał do tego?
No.
Całą sól do końca?
Nie ma takiej możliwości.
<laughs> Nie. Odrobinkę tego soli, oczywiście, żeby doprawić, plus oliwa. Bo oliwa to tłuszcz, przeniosą się wszystkie e, smaki.
Dobra.
A my odpalamy patelnię i zaczynamy smażyć kurczaka.
Dobra. No to dawaj.
No to cyk.
O! Jest dobra.
Może być.
Dobra patelnia.
No, zwiększmy sobie teraz ogień. Dlaczego zwiększyłem? No bo każdy kawałek zimnego mięsa, który idzie na to, obniża temperaturę. To też taki, taki trik. Kurczak się grilluje, a my możemy sprzątać i już.
A co z tym? A co z tym? To zostaje na później?
Yy, niech zostanie za później, może jeszcze coś ugotuję.
A ile, ile będzie się to robić?
No właśnie, smażenie, grillowanie kurczaka tak naprawdę z lewej i z prawej strony to jest po dwie trzy minuty. Kurczak gotowy. Kurczaka będziemy kroić w plastry, natomiast możesz mi podać yy, sałatkę i wyłożymy to sobie ładnie. Chodź z tej strony.
Dobra, to zamienimy się. Dobrze, okej.
Tak. Chili, mango, odrobina szalotki. Yy, kolendrę? Utniesz mi trochę? Zobacz, kilka plastrów.
A to dojdzie, tak? No tak.
Yy, powinno dojść, tak, tak, może a, lepiej dochodzi, jak jest włączony gaz, ale...
Może... No właśnie, no tak, no tak sobie myślę.
To ja wyłączyłem.
<laughs>
Trzask. I wrzucimy sobie do tego twoją kolendrę. Możesz ozdobić. Po prostu posyp po tym będzie.
Ja mam ozdobić.
Tak, oczywiście.
Kurczę, ale gdzie na środku czy z boku?
A zobaczymy, jak chcesz. Zapróbuj. Nasza sałatka z grillowanego kurczaka, mango, chili i szalotki gotowa. I pamiętajcie, niech moc drobiu będzie z tobą.
Super.
Dzięki wielkie.
Jedziemy, jedziemy z tym jedzeniem.
Jedziemy z tym jedzeniem. Smacznego.